Brat Darek, nasz wiodący głos na Zamkowej, który zawsze jest wsparciem naszego uwielbienia. Jak już nikogo nie słychać, to jego zawsze słychać. Bóg dał mu talent, Bóg dał mu głos. On tu już wielokrotnie stał przed wami, opowiadając swoje świadectwo, ale poprosiłem go, by wrócił do czegoś, co wydarzyło się kilka lat temu. Kiedy jechał na Zamkową, Bóg podyktował mu wiersz o Zamkowej. Napisał ten wiersz i wszyscy mieliśmy przekonanie i mamy do dzisiaj, że był to wiersz naprawdę z inspiracji Ducha Świętego i naprawdę o Zamkowej. Jeżeli dzisiaj chcemy jakoś przybliżyć to Boże dzieło, to poprosiłem go, by jego świadectwo było właśnie tym wierszem o Zamkowej.
To znaczy, precyzyjnie mówiąc, to ja go zredagowałem, Duch Święty go stworzył. Przejeżdżałem mostem grunwaldzkim i to było 4 lata temu. No i nagle przyszła myśl, ciepło jest na Zamkowej. No ale no ciepło jest na Zamkowej. Czemu? Czemu ciepło? No nic, jadę dalej i ta myśl ciągle powraca. Ciepło jest na Zamkowej. A ponieważ to był tydzień przed świętami Bożego Narodzenia, człowiek taki już wtedy jest inaczej nastrojony, więc pomyślałem, aha, będzie wiersz. No ale dlaczego jest ciepło na Zamkowej? Cały tydzień i tak przez cały tydzień codziennie, jak jeździłem tramwajem z pracy, i tak codziennie jakaś myśl przychodziła. Zapisywałem to i ostatnią noc z 23 na 24 grudnia zacząłem to układać, redagować, bo te myśli przychodziły tam z góry i wyobraźcie sobie, nadal nie wiedziałem, dlaczego jest ciepło na Zamkowej. Dopiero na sam koniec, gdzieś o pierwszej w nocy czy drugiej, spadła ostatnia kropla z góry i już wiedziałem. Ciepło jest na Zamkowej, chociaż piece jeszcze zimne i nie wszyscy jeszcze przyszli. Heniek parzy już herbatę, Wojtek gitarę stroi. Zaraz będą śpiewać Pan życiem mym i mym zbawieniem. Wiesiu chciał życie skończyć w Wiśle, ale przyszedł Jezus i okrył go kocem.
Rysiu zgiął wczoraj kolano i już wie, że jest bezpieczny. Już zaczęli śpiewać. Jezus siłą mą, Jezus pieśnią mego życia. Jurek jak zwykle głosi dobrą nowinę i nie jeden ma nietęgą minę, bo cóż to jest? Wiara, nadzieja, miłość? I nie jeden wnet przypomniał sobie o zgubionych gdzieś na dworcach najlepszych miesiącach, o schowanych po kieszeniach zmarzniętych marzeniach. Marek dołożył do pieca. On już wie, że to od miłości Chrystusowej ciepło jest na Zamkowej. No właśnie, Boża obecność. Przez pierwsze miesiące po nawróceniu ciągle słyszałem Boża obecność, Boża obecność, ale co to jest? Co to jest? I po raz pierwszy, czyli jak mam tu zapisane 24 grudzień 2004 rok, po raz pierwszy dowiedziałem się, co to jest. O pierwszej w nocy wtedy. I dopiero gdzieś chyba rok temu dotarło do mnie, że pierwszy poranek na Zamkowej, jaki spędziłem w czerwcu 2004 roku, to właśnie było to. Trafiłem tam z miejsca przedziwnego, gdzie był straszny rygor, pobudka 5:30, tam krzyki, dyscyplina z zero czasu i tak dalej, i tak dalej. I taki trafiłem na Zamkową, taki zahukany, z kolegą razem żeśmy przyszli, tacy właśnie zahukani. I budzimy się rano, patrzę, tak jednym okiem po 7:00. Patrzę dalej. Jeden gość leży, drugi leży, trzeci leży. Ten kolega pyta, ty Darek, czemu nie ma pobudki? Nagle otwierają się drzwi, wpadają cztery szczeniaki. Jeden za kapcie chwyta, drugi tam, trzeci mi próbuje wdrapać się na wersalkę, czwarty sika. Zamieszanie. Ale patrzę, ci goście dalej leżą spokojnie. Tak patrzę, parkiet, te psy. Ktoś włączył odkurzacz w drugim pokoju.
I tak sobie myślę, te psy, parkiet, odkurzacz. Przecież tu jest jak w domu. Tu jest jak w domu. I coś puściło. Zostałem od czegoś uwolniony w tym momencie. I wstałem już zupełnie inny człowiek, właśnie uwolniony od tego zahukania, tego napięcia, w którym ciągłym tym napięciu wiele miesięcy przebywałem. Tu jest jak w domu. I 3 dni później już w Ustroniu się znalazłem i dalej wiecie. Ale musiało sporo czasu upłynąć, zanim przypomniałem sobie ten pierwszy poranek i skojarzyłem, że to Boża obecność. Bóg mi w ten sposób pokazał, że jestem we właściwym miejscu, o właściwej porze i we właściwym czasie. Niedawno, kilka miesięcy temu, jedna z sióstr od nas ze zboru, do której bardzo często chodziłem, bardzo, no cały czas o Bogu rozmawialiśmy, świadectwa i tak dalej. Jak już tak bardziej mnie poznała i polubiliśmy się, to przyznała mi, że wiesz co, jak pierwszy raz cię zobaczyłam w Betlejem, no wiedziałam, że z Zamkowej jesteś, to sobie pomyślałam, Panie Boże, ja nie mam nic do bezdomnych, ale z tym człowiekiem nie chciałabym mieć nic do czynienia. Także musiało to źle wyglądać. Ale Bóg zmienia ludzi. Najważniejsze jest to, że w końcu zrozumiałem, poznałem, doświadczyłem Bożej obecności, czyli tego czegoś, czego do tej pory nie znałem. No i czas mijał, pędziłem wartko za Panem i na przykład rok temu się zdarzyła taka sytuacja. Jurek z Iloną wtedy byli w Stanach i pędziłem na grupkę, na Zamkową, pędziłem na grupkę. Było już popołudnie, ciemno i nagle zaczął padać deszcz, ale to było po prostu oberwanie chmury. I w pewnym momencie zorientowałem się, że jestem w pułapce, że do najbliższego dachu miałem około 100 metrów, ale i żeby się wrócić do domu po parasol, to odległość była taka sama. I po prostu nie było sensu biec czy w tą, czy w tamtą stronę, bo po prostu przemógłbym do suchej nitki, a ponieważ był listopad, więc no, to nie były żarty. I po prostu poczułem się mocno zagrożony.
Wrócić do domu, no to co, przebrać się, bo musiałbym się przebrać, bo to w ogóle katastrofa, to było po prostu oberwanie chmury. Spóźniłbym się na grupkę. I to wszystko, o czym wam mówię, to się działo w ułamkach sekund. To były 2-3 sekundy takich przemyśleń. Więc następna myśl była prosta. Zwrócić się do Boga. I mówię, Panie, ja nie chcę się spóźnić, nie chcę zmoknąć, bo jest listopad i w imieniu Jezusa Chrystusa powstrzymuję ten deszcz. Minęła sekunda, dwie i spojrzałem w niebo, a tam gwiazdy. Także Boża obecność właśnie, to jest w życiu każdego człowieka bardzo ważne. W moim, tak mnie się wydaje, jest bardzo, bardzo, bardzo ważna. Choćby w takich sytuacjach. Były inne sytuacje, kiedy pomodliłem się, Bóg mi uzdrowił jakieś tam czy kolano, czy wychodziłem w czasie Wieczerzy Pańskiej do starszych, nakładali ręce, byłem uzdrawiany. To są te wspaniałe rzeczy. I wszystko jest przede mną, ale dużo już za mną, właśnie tych radosnych, wspaniałych objawień Bożych w moim życiu. A zaczęło się od tego pierwszego poranku, kiedy zrozumiałem, że coś jest nie tak, że to jest inaczej niż było wszystko do tej pory, że jestem już z czegoś uwolniony. Dzisiaj już wiem z czego i no i właśnie, i cóż mogę powiedzieć, jutro kończę 50 lat i powiem krótko, życie zaczyna się po 50. A nawet po 80, bo u nas w zborze jest siostra, która w wieku 80 lat się nawróciła i ma już 91 lat, w świetnym, doskonałym zdrowiu, jest wspaniałym świadectwem, że nigdy nie jest za późno na to, by zbliżyć się do Pana. Także ja dopiero zaczynam, dopiero wszystko przede mną. Amen.